Dzień dobry, cześć. Nazywam się Ewelina Strawa i dzisiaj do Was przychodzę z tematem wypalenia zawodowego, z którym bardzo często do mnie przychodzicie. Z doświadczenia Waszego, moich klientów oraz swojego wiem, że wypalenie zawodowe, no, któremu towarzyszy stres, niepokój, a nawet, jak mawiają klienci, taka pustka. Pustka w głowie, pustka w środku oznacza bardzo często niechęć do porannego wstawania, aktywności zawodowej. No i tu Ciebie zaskoczę. To nie jest wina Twojego szefa, to nie jest wina Twoich bliskich. Chciałabym, żebyś zastanowił, czy zastanowiła się nad tym, kiedy ostatnio Ty zadbałeś o siebie, o rozwój swoich kompetencji, czyli też postawy, ale i umiejętności, a przede wszystkim o zapytanie siebie, czego ja chcę, co sprawia, że czuję radość w życiu. Pomyśl o tym, a zobaczysz, że wypalenie zawodowe minie, że zaczniesz działać z inspiracji, a nie desperacji. A przecież chodzi o to w życiu, żeby mieć dobre życie, zarówno to w biznesie, jak i prywatnie.